Cześć, cześć! Przed Wami pan Alek Rogodziński i Bardzo cichy rozwód. Książeczka od wydawnictwa Filia. Jest to recenzja przedpremierowa, gdyż jej premiera będzie dopiero 1 czerwca 2022 roku, czyli już za kilka dni. I słuchajcie, zacznijmy tutaj może od cytatu. I tak przez pół dzieciństwa była przekonana, że nie może być biologiczną córką człowieka, który beka po każdym posiłku, używa szczoteczki na zmianę do czyszczenia swoich zębów oraz polerowania fug w łazienkowych kafelkach. Za główną życiową rozrywkę ma oglądanie walk bokserskich i gal disco polo, a za swój największy autorytet uważa Elżbietę Jaworowicz, bo ona tak mądrze mówi, że w ogóle nie da się tego zrozumieć. Słuchajcie, musiałam zacząć od tego cytatu, by po prostu uzmysłowić Wam, jak świetna i zabawna po prostu jest ta książka. Te wszystkie porównania, którymi posługują się bohaterowie, naprawdę przechodzą tutaj ludzkie pojęcie. Rzucają sarkazmami jak z czarodziejskiego kapelusza, który dosłownie nie ma dna. W nerwowych sytuacjach potrafią żartować i dość szybko podejmują decyzje. A czy są one dobre, to już sami byście musieli się przekonać. Niewątpliwie jest to takie dosyć nietypowe małżeństwo, które poprzez przypadek wpadło tutaj w dosyć ogromne tarapaty. Ściga ich kilka osób i im bardziej chcą im zaszkodzić, tym gorzej dla ich samych. Nie każdy wyjdzie z tego cało, a osoba, która najbardziej namieszała, wyjdzie na jaw dopiero na samym końcu. Moim zdaniem książka jest świetną rozrywką dla czytającego. Często się przy niej śmiałam i bardzo właśnie interesował mnie ten koniec, który dopiero był na końcu. W sumie na początku śmiałam się z książki i powiem Wam, że jakoś tak... Bo ogólnie to małżeństwo nie chciało niby się ze sobą rozstać, niby chciało, więc powiem Wam, że koniec tak naprawdę mógł być tutaj zaskoczeniem. No i fantastyczne zwieńczenie zachowania tutaj rodziców, które, ojej, było tutaj prawdziwą wisienką na torcie. Mam nadzieję, że ja w takiej opcji nigdy ich nie znajdę. <laughs> Dosyć różnorodni bohaterowie, postacie mądre niekoniecznie w każdej kwestii i bardzo zaskakujący przebieg akcji. Mamy tu wątek kryminalny, wątek romansu i nawet skandalu, który dosyć bardzo polecam Wam poznać. Duża przejrzystość, jak widzicie, wydania, bardzo dużo dialogów i dosyć większa czcionka. Jedna taka wielka niepewność, gdyż zwroty akcji są tutaj niekiedy niespodziewane, tak jakby myślicie, że już wszystko pójdzie po waszej myśli, a tu nagle nie. Niespodzianka. W każdym rozdziale była jakby nowa historia i przygody, z którymi przyszło im się właśnie zmierzyć. W końcu oboje pragną przeżyć, choć początkowo nawet nie wiedzą, co takiego złego zrobili. Są ścigani, ukrywają się i tak naprawdę nawet nie wiedzą dlaczego.
No i czy w ogóle cokolwiek tutaj zrobili? A może znaleźli się w złym miejscu, o złym czasie? Któż to wie? Nawet nie wiem ja. Żartuję, ja wiem, ale po prostu nie chcę Wam zdradzać całej książeczki. Słuchajcie, ja się naprawdę świetnie przy niej bawiłam. <laughs> Te ich sarkazmy są tutaj przednie. Zabawa jest świetna. Co chwila wybuchałam tutaj śmiechem. Powiem Wam, że niektóre kwestie, jakie oni się wypowiadali, chętnie wezmę do swojego życia prywatnego, żeby troszeczkę je rozpogodzić. <laughs> Także książka jest naprawdę zabawna, bardzo Wam ją polecam. Mówię, 1 czerwiec się zbliża, także uważajcie, uważajcie, bo przed Wami komediowa kryminał. <laughs> Kryminał komediowy. Wybaczcie za to moje przejęzyczenie, ale po prostu tak się podnieciłam tą książką, bo była naprawdę świetna, zabawna i przeczytałam się ją tak szybko, że aż żałowałam, że po prostu już był koniec. Ale mówię, żeby cokolwiek się tu dowiedzieć, to macie na samym końcu. Nie ma innej opcji, żebyście się cokolwiek tutaj więcej dowiedzieli. Także ja Wam życzę pięknego dnia. Słoneczko w końcu wyszło. Może nie będzie padać, bo już czwarty dzień jest bardzo, bardzo zimno. Dużo uśmiechów, dużo radości, no i pięknych książek do przeczytania. Do usłyszenia. Pa, pa!